Dzisiaj jest e, Tybetański Dzień Niepodległości. Spotykamy się w Sejmie, miejscu ważnym dla polskiej wolności i demokracji.
Przedstawicielom naszego kraju wybranych w demokratycznym wyborze, dla których słowo niepodległość jest szczególnie ważna, szczególnie w tym kraju, chcemy wręczyć kopię tybetańskiej proklamacji niepodległości.
Jesteśmy w Sejmie z bardzo ważnym dokumentem, dokumentem, który jest deklaracją przyjętą sto lat temu przez Jego Świętobliwość Dalaj Lamę. W najbliższym czasie zrobimy konferencję prasową, na której pokażemy ten dokument. Zaapelujemy do wszystkich klubów parlamentarnych, żeby zapoznały się z tym dokumentem, żeby promowały deklarację, żeby ta deklaracja nie była tylko deklaracją, ale była też w końcu i nareszcie realnym dokumentem, który będzie miał realny wpływ na samostanowienie Tybetu. Trzymajcie kciuki.
Chcemy działać e, wspólnie z politykami, ale też e, e, przypominać politykom o tym, że e, w Tybecie są łamane prawa człowieka i walczyć na rzecz e, wolnego Tybetu. No i będziemy współpracować z tymi parlamentarzystami, którzy e, sprzyjają e, kwestii tybetańskiej.
To let the people of Poland know that Tibet once as an independent country, and that independent country which has been written in the history cannot be rewritten by the Chinese. And we are going to make sure to the world that this history will remain unchanged forever. Thank you very much.